Na pewno pomysł jest dobry, tylko zbyt mała współpraca moim zdaniem tutaj pana premiera z opozycją. Ja mam taki bardzo dobry, prosty postulat, bo mówimy o tym, że młodzi będą zarabiać więcej, że więcej pieniędzy zostanie w ich kieszeniach. Tylko nie...
No słyszeliśmy nawet sześć osiemset, no to są gigantyczne pieniądze.
Dokładnie i to jest bardzo no super sprawa po prostu dla młodego człowieka, tylko brakuje jednej rzeczy. I napisałem w tej kwestii interpelację do pana premiera. E, Brakuje zwolnienia z P I T u dla młodego przedsiębiorcy. I panie redaktorze, jeżeli człowiek, który ma dwadzieścia lat, zakłada...
Ale wie pan czemu? Bo rząd się bał, nie wiem czy słusznie, ale myślę, że w jakiejś części na pewno, że będą próby oszustwa, że ktoś, kto ma firmę od dawna, będzie chciał przepisać na młodego syna, który jeszcze nie ma tych dwudziestu sześciu lat.
Panie redaktorze, można stworzyć...
Byłyby próby kombinowania.
Nie, nie, nie.
Przedsiębiorcy...
Tutaj, tutaj się z tym nie zgadzam, bo można stworzyć takie prawo, żeby zapobiec takim sytuacjom. A skąd ja to wiem? Bo dzwonił do mnie e, kolega, który ma dwadzieścia lat i prowadzi firmę i mówi, no kiedy ja w końcu będę beneficjentem jakiegoś problemu, programu?
Serio? dwadzieścia lat i prowadzi firmę? Czyli jest tuż po maturze.
Tak, bo proszę zobaczyć, tak, to jest, to, to jest normalne dzisiaj wśród młodych ludzi, że albo idą na studia i mają drogę i, i karierę zawodową, bo wiedzą, że po studiach dzisiaj nie ma pracy, jeżeli się tylko te studia przebimba, że tak powiem. Albo zakładają firmy, zakładają jednoosobowe działalności gospodarcze. I facet ma firmę i on mówi, kiedy ja w końcu będę zasługiwał na jakieś ulgi podatkowe. To jeżeli ja jestem w stanie stworzyć sobie miejsce pracy, mam pojęcie o podatkach, wiem, jak to wszystko funkcjonuje i być może będę przyszłym pracodawcą i nie będzie to tylko jednoosobowa działalność, to ja też chciałbym być beneficjentem takiego programu. I to jest...
Czyli krótko mówiąc, P I T zero to jest dobra... Yy...
To jest dobra opcja, tylko to trzeba rozszerzyć, bo jeżeli pokazujemy młodych ludzi, którzy pracują w zakładach, to dlaczego nie mogą oni sami prowadzić? A jeżeli okazuje się, że jest bardzo dużo takich młodych przedsiębiorców, którzy nie wybierają studiów, tylko od razu mają pomysł na siebie, to trzeba im też dać te ulgi. Pomoże młodym ludziom, żeby potem oni mogli zatrudniać kolejnych. Jeżeli chcemy zostawić młodych w Polsce i tak jak mówi premier, żeby nie wyjeżdżali za granicę na zmywak, czy po prostu żeby nie opuszczali naszego kraju, no to trzeba sprawić, żeby oni sami byli przedsiębiorczy.
No premier tak powiedział. Yy, to jeszcze jedno pytanie.
Jeżeli mają być przedsiębiorczy, to muszą mieć ulgi.
Ten P I T zero, jak